Elo, elo, siemanero, z tej strony oczywiście wasz JASIOOoo przez cztery i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, przepraszam bardzo, do you see that shit? It's Hand Simulator! Jak nie wiecie, co to jest Hand Simulator, to ja wam, mam nadzieję, że nie zapomnę, zamieszczę link do mojego poprzedniego odcinka z tej, z tej gry, tylko że to była wersja mobilna. A tutaj mamy wersję pecetową, więc yy, myślę, że tutaj możemy sobie ten, co to jest, możemy sobie zagrać. O mój Boże, tutaj możemy sobie kontrolować naszą postać, to sobie, okej. I zacznijmy gierkę. Z tego, co widziałem, gra jest bardzo fajna. E, choose weapons with keys, dobrze, a shift. Okej, mamy teraz tą rękę. Zniża się scrollem. Dobrze, to poprosiłbym jedynkę.
Okej, zmieniam rękę. Złap. Teraz to trzeba... E. O. Jak, jak to się... O. Op. Ho, o, o, o. Jaka ładna rączka. Jestem na high quality grafice ogólnie. Dobrze, teraz to załaduj. O, o, o. Widziałem, że ta gra jest ogólnie na V R. No załaduj mi to. E. Scrolluj niżej i załaduj to, no. No, no ładna ręka. To jest hipek z tamtego. No, do jasnej, a nie. Okej. Proszę mi do tyłu. No, niżej. No, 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 no. No, no, dzięki, że mi manewrujesz tą ręką, ale nie w tym momencie. E. Do góry. Okej. Tutaj trzeba już wsunąć normalnie. Może być problem. Okej. Weźmy to. Odwróćmy. W dół dajmy. Okej. Zmieńmy rękę. Da się ją w dół dać, ale tak, żeby całe ramię było w dół, chyba się nie da. No cóż, okej, wykręcanie znowu ręki, spoko. W dół, w dół tą rękę daj. O, hop. A kurde. Nie, nie, wy, nie wywalaj mi tego magazynku. Teraz do przodu, w dół. No kurde, w dół cały czas, żeby... Ta ręka jest taka up-, o, okej. W dół, wykręcaj mi tą... O, dobrze, dobrze. Y, I teraz tak, o. No do jasnej anielki. Nie! Kurde! Jeszcze raz. Fajno, no fajna ręka. Eh, ja to będę musiał bardzo montować, ja już to widzę. Kurde, kciukiem wziął, to złapał. Dobrze, ale... Eh, Co jest z tą drugą ręką? Ech, że jaka to ta gra jest oporna. Dobrze. Przytrzymaj. Dobrze, teraz zmieńmy rękę. Okej. Złap to. Kurde, złap to. Okej. Kurde, źle złapał ten pistolet. Nie. O, okej. Kurde, kurde. To tak nie działa jak... Dobrze, teraz to trzeba wtryndolić tam. Do it. O, okej, dobrze. Trzeba zmie- zmienić kąt nachylenia. Kurde, o! A. Nie, nie wyginaj mi ręki! Wracaj! Wracaj! Hop, o, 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 okej. O nie, tu zapomniałem, że trzeba za spust złapać, żeby strzelić. O nie. Co ty robisz z tą ręką? Okej, dobrze. Zacznijmy od początku. To nie powinno być w drugą stronę. Mam nadzieję, że nie powinno. O, o, o. Kurde. Przynajmniej odwróciłem. Zostaw je, to będzie męczące, uwierz. Ech. Dziękuję. Nie, o, okej. Dobrze, nie wykr... O! Dzięki. Teraz to odkręć sobie tą rękę. O, dziękuję, dziękuję. Teraz trzeba to odwrócić. Nie w tym sensie. No, o, o, hop. Okej. I puść. Dobrze, mamy krok za sobą. Teraz trzeba to złapać.
Się znowu odwróciło do jasnej anielki.
Dół tą rękę daj. O, dół. Okej. Teraz. Teraz tą stronę. Chodź, chodź. No, znowu modyfikacja ręki w ten sposób. Do jasnej anielki. Kur... Ech. O, mam to. Okej. Ręka nie jest prostym narzędziem, jak widzicie. O, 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 oj, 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 oj. Nie, to faktycznie miało być w złą stronę. Ech. No do jasnej anielki. Samo tutaj ogarnianie tej ręki nie jest za... O, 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 w dół. Ok. Teraz ogarniamy ją w ten sposób. Do góry teraz. Kurde. Złapże ten magazyn. O, o, o. Teraz może zmie- spróbujmy to bronią zrobić. O Boże, co to będzie? Do góry mi to daj. Okej, F jeden sobie spróbujmy. I bend kind, move for arm. To F jeden wyłącz. Do góry. O, hop. Okej, okej. E, e, okej. Shift zmieniamy. Nie! I ciulu od nowa. Okej. Mamy twoją rękę, ziomuś. To jest twoja ręka. Ogarnij. Spoko. Teraz przesuń. Okej, teraz w to, bardziej w tą stronę. O. Złap. Spróbujmy tak przesuń powoli. O, o, o.
No dawaj, przesuń, uda ci, uda ci się to załadować. Wierzę w ciebie. Okej, zmień rękę. Teraz hop i w dół, okej. Kurde, no i zep, no i ciul. Ech. I ciul jeszcze raz. Bo czemu nie? Okej, to mi usta. Wróć z tą ręką, idź. Nie, no jeszcze raz. Muszę to zrobić na spokojnie. Nacisnąłem za spust za rąk. I myk! O, myślałem, że już się załaduje. Ciul, nie. Jeszcze raz. Prędzej czy później mi się... Jeszcze raz. Ok. Shift. Tą, rąc, tą rączką. W dół. O, przesuń, tak, przesuń. No przesuń. Kur, przesuń! Ok, musimy najpierw nastawić tą rączkę, żeby była w tamtą stronę. O. To teraz tak, odwracamy w tą stronę. Od, o, ale w tamtą stronę. Okej, tak, skonfigurowaną ręką. Powinniśmy sobie dać radę. Przynajmniej powinniśmy. O, jeszcze je, jedno pchnięcie. Dwa, pch- no dobrze, więcej pchnięć. Załaduj to! Eh. No, uda ci się.
Jest! Fa! W końcu! Jakie to było trudne.
Dobrze, to z tego, że ja jestem praworęczny, to sobie wezmę, to zrobię rękę.
Na serio? Kurde! Jeszcze raz. Dobrze, shift. Zmieńmy sobie rękę.
Bo okazało się, że od razu po wystrzale pistolet nam znika. To zarąbiście. Powiem wam, że bardzo... Przesuń rękę. Tak, o. Okej. I teraz powoli Przes- przesuwaj w tamtą stronę. Tak, po... Kurde! Wywalaj! O! A, wiem. Ech, tom daję tu, tom daję tu. Dziękuję. Jeden jeszcze raz. Ta gra jest na serio ciężka. Myślę, że e, to będzie tak <laughs> samo bekowa gra jak tamta, w której się dało wyginać ludzkie... Nie. Dobrze. Zrobiłem to tak, że... Tfu, Jeszcze raz. Ile ja to będę musiał montować? No się nie, aż w głowie nie mieści. Teraz tak, nie mogę tego. Okej. Fa... No i ciul. Ziu. Opa, o panie. Opa, opa. Co jest? Czemu już tu mam pistolet jeden? Dobrze. To zostawmy. To musimy nastawić. Dobrze. No, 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 no. Hop. Ile ja będę musiał tu cięć? Hop, okej. I teraz musimy... Przytrzymaj mi ten pistolet. A tą ręką przez... Nie pistolet, tylko to. Nie, teraz już konfiguracji ręki nie trzeba robić. Okej. Brało mały palec. Okej. I małym paluszkiem będziemy przesuwać to powoli do wejścia. Nie! Co jest mo-
Powiem tak, zrobię coś takiego, że mi się gra skraszowała aż. Okej, teraz bez... Bez ruszania. Okej. Teraz bez ruszania yy, pozycji rąk za pomocą prawego klawisza myszy.
I wsuwaj to. Wsuwaj to. Łap to. Wsuwaj to. Wsuwaj to. No kurde. Wsuwaj to. O. Dobrze. Jest dobrze. Powiedziałem, że jest dobrze, to ma być dobrze. O, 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 o. O. Okej. Okay. To tom. Okej. Aha, i super. To cały strzał, zarąbiście. No, do jasnej anielki. Ja się zaraz wnerwię. No, próbuję strzelać, nawet nie umiem zmienić trybu kamery. Jeszcze. Okej. Super, że mi gra skraszowała przed chwilą, więc yy, się jeszcze bardziej wnerwię. Już myślałem, że całe nagranie poszło się chrzanić. Hop. I siu. Nie no. Powiem wam tyle. To jest y, pierwszy odcinek z gry Hand Simulator, y, więc jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, jak zobaczyć, jak jestem masochistą i się męczę. O, znowu mi się ręka... Czemu mi się ręka w szkle... Z... Okej, to teraz w drugą w szkle. O, dziękuję. Więc to tyle. Cześć.